Przyszedł doktor San Roman. O nic nie pytasz? Myślałem, że czekasz na wieści. Czego dowiedziałeś się o naszym synku? Wygląda na to, że zabrała go pewna kobieta. Kto? Biedaczka. Ktoś widział ją z dzieckiem na ręku tuż po twoim wypadku. Nie wsiadła do autobusu, więc musi mieszkać w pobliżu. Jesteś pewien? Tak. Policja sądzi, że mieszka w dzielnicy slamsów. On nam umrze. Spójrz, opadł z sił. Pozwolimy na to? Co zrobimy? Mówiłem, że nie powinniśmy go zatrzymywać. Ale stało się. Będziemy patrzeć, jak umiera? Trzeba coś zrobić. Tylko co, kobieto? Co? Musimy go znaleźć. Co robi policja? Trzeba działać, żeby odnaleźć moje dziecko. Szukają go, jestem z nimi w kontakcie. Ja też chcę, by go odnaleziono. Minęło już dużo czasu. Niech przeszukają każdy dom w tej dzielnicy. Zrób coś. Jeśli sądzisz, że nie robię wszystkiego, sama się tym zajmij. Idź na policję, spędź cały dzień na komisariacie, szukaj śladów. Może ty poradzisz sobie lepiej. Przepraszam cię Mariciu. Przepraszam za to, jak cię traktuję. Ale ja też się denerwuję. A ty Policja robi wszystko co w jej mocy. Próbowano ustalić tożsamość z tej kobiety, ale wciąż nie znamy jej nazwiska. Musimy uzbroić się w cierpliwość i czekać. Tak, tak. Oby nie za długo. Dlaczego to mówisz? Dlaczego? Bo dziecko może się rozchorować. Jest wśród obcych. Być może nie potrafią się nim zająć i z pewnością inaczej go karmią. A w jego wieku wszelkie zmiany w diecie są niepożądane. Musimy to wziąć pod uwagę. Pójdę już. Będę cię informował. Boże, możesz zachorować, synku ukochany. Posłuchaj mnie, Fermino. Musi być inny sposób. Jeśli jest taki chory, jak sądzimy, musimy to zrobić. Tylko nie to. Inaczej narobimy sobie kłopotów. Nie rozumiesz? Mam się pozbyć maleństwa? Nie. Chcesz, żeby nam to umarł? Nie chcę, więc trzeba go oddać. Przysięga pan mówić prawdę i tylko prawdę? Przysięgam. Proszę usiąść. Przesłuchanie rozpocznie przedstawiciel Ministerstwa Sprawiedliwości. Dziękuję, panie sędzio. Czy dobrze pan zna obecną tu Estefanię Rojas? Niestety, bardzo dobrze. Wie pan, że ciąży na niej poważne oskarżenie? Tak. Chodzi o próbę zabójstwa mojej córki Marii de Jesus. Czy pana zdaniem jest winna? Sprzeciw? Osobiste opinie nie mogą być brane pod uwagę w sprawie kryminalnej. Zatem zapytam inaczej. Uważa pan, że oskarżona miała motyw, by próbować zabić pańską córkę? Tak. Nienawidziła jej, chciała ją zniszczyć. Wie pan dlaczego? Uważała ją za swojego wroga. Ta kobieta wprowadziła się do mojego domu, posługując się ohydnym kłamstwem. Oboje z żoną uwierzyliśmy, że jest naszą córką. Mieszkała z nami i udawała nasze dziecko. Pozbawiła naszą prawdziwą córkę wszystkiego, posługując się intrygą. Dopuściła się wobec Marii de Jesus wielu niecnych czynów. Oskarżona wiedziała, że ta młoda osoba była pana prawdziwą córką? Wiedziała. I zadrwiła sobie z naszych uczuć. Wiedziała, jak bardzo pragnęliśmy dziecka, choć sądziliśmy, że już nigdy. Otworzyłem przed nią serce. Kochałem ją. A ona nie miała żadnych skrupułów. Bezwzględnie wykorzystała zaufanie, jakim ją darzyliśmy. Jest zdolna do największej podłości. Sądziłam, że o nas zapomniałeś. Jak widać nie. Po co przyszedłeś? Beatrice nie ma. Ona mnie nie interesuje. Przyszedłem do syna. Gdybyś była inna, nadal mieszkałabyś z nami, traktowana jak córka. Ale ty nas zdradziłaś, zadrwiłaś z uczuć, jakimi cię darzyliśmy. Bardzo żałuję, że cię broniłem i że stałem się narzędziem w Twoich rękach. Posłużyłaś się mną, by dręczyć niewinną istotę, w której żyłach płynie moja krew. Nie wybaczę ci tego ani sobie. Dobrze pan się czuję? Wszystko w porządku? Gdzie mały? Beatriz nie ma, a bez jej zgody nie mogę nic zrobić Nie może pani zabronić mi wydywać własnego dziecka Mam odpowiedni dokument Schowaj go i nie trać czasu Lepiej, żebym nie stracił cierpliwości, bo będę zmuszony... Jeśli będziesz mi groził, ja będę zmuszona wezwać męża a jego nie radzę drażnić. Mogę tu przyprowadzić. Przyprowadź, kogo chcesz. Ja odpowiadam za małego. I jeśli nie będzie przy nim matki, nie zobaczysz go, jasne? To bezprawie. Możesz na nią zaczekać, ale na zewnątrz. Muszę teraz iść do sądu. Dziś pani wygrała, ale niedługo znów się zobaczymy. Wynoś się.